To wyznanie sprawia, że serce pęka na milion kawałków, a oczy same nachodzą łzami. W czasie, gdy świat szykuje się do hucznego powitania Nowego Roku, w domu Agnieszki Maciąg zapadła przerażająca, bolesna cisza. Jej mąż, Robert Wolański, odsłonił najbardziej intymny skrawek swojej żałoby, pisząc o tradycji, która w tym roku została brutalnie przerwana przez śmierć. Jego słowa o miejscu wypełnionym bólem i pustką to najsmutniejsze świadectwo miłości, jakie można sobie wyobrazić, to krzyk tęsknoty, który rozlega się echem w pustym domu. Odejście Agnieszki Maciąg pod koniec listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku było wstrząsem dla tysięcy Polaków. Modelka, dziennikarka, autorka książek i duchowa mentorka wielu kobiet przegrała walkę z chorobą, zostawiając po sobie wyrwę niemożliwą do zasypania. Jednak prawdziwy wymiar tej tragedii rozgrywa się teraz, gdy opadł medialny kurz, skończyły się uroczystości pogrzebowe, a bliscy zostali sami w czterech ścianach. Robert Wolański, który z niezwykłą godnością i czułością opiekuje się profilem zmarłej żony, zamieniając go w wirtualny pomnik jej pamięci, opublikował wpis, który jest emocjonalnym nokautem. Opisał w nim czas, który dla ich rodziny był święty, dni zawieszone między Bożym Narodzeniem a Sylwestrem. To właśnie teraz, w tej leniwej atmosferze kończącego się roku, w domu Maciąg i Wolańskiego odbywał się rytuał, który spajał ich rodzinę i dawał nadzieję na przyszłość. Teraz już spokojnie. Po świętach jest ciszej. Wolniej zaczyna swój wpis Robert Wolański. Te krótkie, rwane zdania doskonale oddają atmosferę panującą w domu wdowca. To cisza, która nie przynosi ukojenia, lecz krzyczy brakiem ukochanej osoby. Fotograf wspomina, że ten okres był dla nich czasem podsumowań, ale przede wszystkim czasem kreowania przyszłości. Mieli swoją wyjątkową, domową tradycję tworzenia mapy marzeń. To był moment magiczny. Wyciągali sterty kolorowych gazet, nożyczki, klej i wspólnie, na podłodze, wycinali obrazy tego, co chcieliby osiągnąć, przeżyć i zobaczyć w nadchodzącym roku. Opis tej tradycji jest tak żywy i plastyczny, że niemal widzimy ich razem, pochylonych nad papierem, śmiejących się i planujących kolejne podróże czy projekty. To niezwykłe chwile. Było jeszcze lepiej, gdy zaczęła to z nami robić Helenka. Zbieraliśmy po całym domu gazety. Nożyczki, o wspomina Wolański. Obraz małej Helenki, córki pary, dołączającej do rodziców w tym rytuale, jest w obecnej sytuacji wręcz rozdzierający. Pokazuje on pełnię rodzinnego szczęścia, które zostało brutalnie przerwane. Mapa marzeń była symbolem ich jedności, ich wspólnego patrzenia w jednym kierunku. Była dowodem na to, że wierzyli, iż mają przed sobą mnóstwo czasu. Los jednak napisał inny, okrutny scenariusz. W tym roku nożyczki leżą nietknięte.
Gazety nie zostaną pocięte. Mapa marzeń nie powstanie. Robert Wolański z brutalną szczerością przyznaje, że nie jest w stanie kultywować tej tradycji. Dziś tego nie zrobię, bo miejsce, w którym robiliśmy to zazwyczaj, wypełnione jest jeszcze bólem i pustką, wyznaje. To zdanie uderza z siłą tarana. Pokazuje, że żałoba to nie tylko stan ducha, ale fizyczne odczucie braku w konkretnej przestrzeni. Ten kąt w domu, ten fragment podłogi czy stołu, gdzie zazwyczaj tętniło życie i nadzieja, teraz stał się strefą mroku. Fizyczna nieobecność Agnieszki sprawia, że każda próba powtórzenia dawnych rytuałów staje się torturą. Jak planować przyszłość, gdy przyszłość, którą znali, przestała istnieć? Jak marzyć, gdy najważniejsze marzenie o życiu u boku żony prysło jak bańka mydlana? Słowa o pustce są przerażające w swojej prostocie. To pustka, której nie da się wypełnić prezentami, choinką czy życzeniami od znajomych. To egzystencjalna dziura po drugiej połówce duszy. Wolański nie udaje bohatera, nie sili się na fałszywy optymizm. Pokazuje żałobę taką, jaka jest naprawdę, jako paraliżujący ból, który odbiera siły do najprostszych czynności, nawet tych, które kiedyś sprawiały radość. Jednak w tym mroku, w tej otchłani cierpienia, pojawia się jedno zdanie, które jest jak promyk słońca przebijający się przez czarne chmury. Ale powrócę tu jeszcze na pewno z miłością, dodaje na koniec Robert. To deklaracja niezwykłej wagi. To obietnica, że śmierć nie ma ostatniego słowa. Wolański wie, że teraz jest czas na ból, na ciszę i na łzy, ale wie też, że miłość, którą dała mu Agnieszka, jest silniejsza niż rozpacz. Obiecuje sobie i jej, że kiedyś, gdy rany choć trochę się zabliźnią, wróci do ich tradycji. Że to miejsce w domu, dziś naznaczone pustką, znów wypełni się ciepłem wspomnień. Wpis Roberta Wolańskiego poruszył lawinę serc w internecie. Tysiące ludzi, którzy sami doświadczyli straty, odnajdują w jego słowach własny ból. To świadectwo, że w obliczu śmierci wszyscy jesteśmy bezradni, a jedyne, co nam pozostaje, to pielęgnowanie pamięci. Agnieszka Maciąg uczyła Polki, jak żyć świadomie i w harmonii. Jej mąż teraz daje nam, być może nieświadomie, najtrudniejszą lekcję lekcję o tym, jak przetrwać stratę i nie pozwolić, by ból zabił miłość. Tegoroczny Sylwester w domu Wolańskich będzie inny niż wszystkie. Nie będzie hucznych planów, nie będzie mapy marzeń wyklejanej z gazet.
Będzie cisza. Ale w tej ciszy jest obecna Agnieszka w każdym wspomnieniu, w każdym kącie domu i w sercu męża, który mimo miejsca wypełnionego bólem, wciąż potrafi pisać o miłości. To jest właśnie prawdziwa siła uczucia, która przetrwa wszystko, nawet śmierć. Pozostaje nam tylko pochylić głowę przed tym cierpieniem i życzyć Robertowi oraz Helence, by ta pustka z czasem zamieniła się w spokojną przystań pięknych wspomnień.